W tym filmie zajmiemy się obliczeniem ilości metanolu, jaki jesteśmy w stanie otrzymać w reakcji 365 g tlenku węgla 2 z 65 g wodoru. Metanol jest substancją niezwykle trującą. Już spożycie niewielkiej jego ilości powoduje ślepotę, a następnie śmierć. Pomimo tego metanol znalazł wiele zastosowań, między innymi jest on używany jako paliwo w samochodach wyścigowych. Zanim wysłuchasz, jak obliczyć ilość powstałego metanolu w przeprowadzonej reakcji, spróbuj samodzielnie rozwiązać to zadanie, a następnie swój wynik sprawdź z moim wynikiem. Zacznijmy od zapisania i uzgodnienia równania reakcji chemicznej. Czad reaguje z wodorem, w wyniku czego powstaje metanol. Jest to reakcja charakterystyczna dla otrzymywania metanolu. Po zbilansowaniu równania okazuje się, że z jednym molem tlenku węgla 2 reagują 2 mole wodoru, w wyniku czego powstaje 1 mol metanolu. Obliczmy teraz masy molowe poszczególnych reagentów. Masa molowa tlenku węgla 2 wynosi 12 plus 16, 28 gram na mol. Masa molowa cząsteczki wodoru wynosi 2 gramy na mol. Natomiast masa molowa metanolu jest równa masie molowej węgla plus 4 razy masa molowa wodoru, a także należy tutaj dodać masę molową tlenu, co w sumie daje nam 32 gramy na mol. Okazuje się, że jeśli do reakcji weźmiemy 28 gram tlenku węgla 2 i 4 gram wodoru, to otrzymamy 32 gramy alkoholu. My natomiast do reakcji możemy wziąć aż 365 gram tlenku węgla 2 i 65 gram wodoru. Aby obliczyć, ile otrzymamy produktu, najpierw zastanówmy się, czy reagenty zostały użyte w ilościach stechiometrycznych względem siebie. Jeśli do reakcji weźmiemy 28 gram tlenku węgla 2, to do pełnego przereagowania potrzebujemy 4 gram wodoru. Natomiast aby mogło przereagować 365 gram tlenku węgla 2, to potrzebowalibyśmy x gram wodoru. X wynosi 4 razy 365 dzielone na 28. Otrzymujemy tutaj 52 gramy wodoru. Tyle wodoru potrzeba, aby przereagował cały użyty czad. Posiadamy więcej wodoru, bo aż 65 gram. Wodór został użyty w nadmiarze i tylko częściowo przereaguje z czadem. Część wodoru pozostanie nieprzereagowana w mieszaninie poreakcyjnej. Do obliczania ilości metanolu bierzemy ilość czynnika limitującego, czyli mam tu na myśli ilość użytego czadu. Jeśli do reakcji wzięlibyśmy 28 gram tlenku węgla 2, to powstałoby nam 32 gramy metanolu. My natomiast mamy do dyspozycji 365 gram, więc powstanie nam 365 razy 32 dzielone na 28, 417 gram metanolu.
Zadanie rozwiązane. Jeśli w treści zadania masz podaną masę wszystkich reagujących ze sobą substratów, zawsze na początku rozwiązywania zadania zastanów się nad tym, który czynnik jest czynnikiem limitującym i będzie determinował ilość powstałego produktów. Czynnik limitujący to zawsze substancja, która została użyta w niedomiarze względem innego, nadmiarowego substratu. Substrat użyty w nadmiarze pozostaje w układzie poreakcyjnym.